Z lekkim opóźnieniem, ale ruszył nowy rok szkolny 2023/2024. W całym kraju rozpocznie go blisko 1,5 miliona przedszkolaków, ponad 4,5 miliona uczniów oraz 326 tysięcy osób dorosłych. W Nowym Sączu uczniów rozpoczynających edukację szkolną lub wracających do szkolnych ław po wakacjach jest niecałe 18 tysięcy. Czeka ich wiele zmian, w tym nauka nowych przedmiotów. W roku ubiegłym uczniowie szkół ponadpodstawowych rozpoczęli naukę przedmiotu historia i teraźniejszość. W tym będą mierzyć się z kolejnym biznes i zarządzanie, który zastąpi podstawy przedsiębiorczości.
Licealiści będą przygotowywani do radzenia sobie w biznesie i nie tylko chodzi tam o kierowanie jakąś firmą, ale kierowanie także swoim jakimś domowym budżetem, prawda? Więc różni się to od dotychczasowego przedmiotu.
Co ciekawe, do kanonu lektur szkolnych wejdą też dwie komputerowe gry edukacyjne.
Można dyskutować, czy akurat te zainteresowania powinny się znaleźć na liście lektur do języka polskiego, czy może w ramach programu z informatyki, bo chodzi tutaj o gry komputerowe, o gry fabularne tak zwane, bo przecież wiemy, że są różne i o różnej wartości. I mają być to gry dydaktyczne, edukacyjne, przygotowane przez IPN i przez instytucje pod kontrolą Ministerstwa Edukacji.
Uczniów czekają też zmiany na lekcjach wychowania fizycznego. To obowiązkowe testy sprawnościowe, których wyniki plus wzrost i masa ciała ucznia będą wprowadzane do szkolnej ewidencji Sportowe Talenty. Wchodzą też w życie zmiany w podstawie programowej przedmiotu język łaciński, które umożliwią nauczanie go w klasie 7 i 8 szkoły podstawowej, a także w szkole średniej zamiast drugiego języka obcego nowożytnego. Według dotychczasowych zasad będą przebiegać natomiast egzaminy ósmoklasistów.
Jest to jeszcze czas przejściowy. Od 2025 roku mają nastąpić zmiany, czyli znowu nasi uczniowie będą się bać i stresować podniesienia poziomu. I teraz język polski, język angielski i matematyka to są te trzy przedmioty. Na egzaminie z języka polskiego są jeszcze dodane tam treści z historii, powiedzmy na matematyce trochę treści z fizyki, z chemii, więc one są trochę łączone.
Zmiany czekają też maturzystów. Te najważniejsze to zmniejszenie liczby pytań jawnych na maturze ustnej z języka polskiego, obniżenie wymagań o 20-25% z każdego przedmiotu, to jeszcze pokłosie pandemii oraz złagodzenie sposobu oceniania egzaminów pisemnych z języka polskiego. Ubiegłoroczne matury ujawniły niestety wiele paradoksalnych sytuacji.
Okazuje się, czytałem dane, że uczniowie korzystają nie tylko z pierwszej instancji, ale odwołują się również do tak zwanego arbitrażu, czyli do drugiej instancji, w której już praca jest rozpatrywana przez ludzi z uczelni z tytułami naukowymi i prawie 5000 tych wniosków zostało skierowanych do arbitrażu, z czego ponad 2000 zostało zaakceptowanych, czyli krótko mówiąc uznano, że egzaminator źle ocenił pracę.
Nowy rok szkolny to z pewnością też rok małych bonusów dla uczniów i nauczycieli. Już we wrześniu do wszystkich uczniów klas czwartych szkół podstawowych mają trafić bezpłatne laptopy.
W tym rozdawaniu laptopów, jakbyśmy to nazwali, bo program nazywa się rzeczywiście Laptop dla każdego ucznia, przewidziani są wszyscy uczniowie, jak to się określiło, drugiego etapu edukacyjnego, czyli po edukacji wczesnoszkolnej, więc uznano, że ci czwartoklasiści powinni otrzymać laptopa. Mam nadzieję, że nie podniosą się głosy protestu ze strony innych uczniów, prawda, bo tu możemy mówić trochę o dyskryminacji. Dlaczego nie piąta klasa też i szósta, tylko wyróżnieni są czwartoklasiści.
Na bony na zakup laptopów w wysokości 2,5 tysiąca złotych mogą też liczyć nauczyciele. To nie jedyny bonus. Zgodnie z zapowiedziami ministerstwa z okazji 250. rocznicy utworzenia Komisji Edukacji Narodowej do nauczycieli trafią też jednorazowe nagrody specjalne w wysokości 1125 zł brutto. Wiele do życzenia pozostawiają natomiast wciąż zarobki pracowników oświaty. Obecnie nauczyciel początkujący zarabia 3690 zł, mianowany 3890, a dyplomowany 4550 zł i są to stawki brutto.